Hen daleko w wielkim lesie, gdzie mieszkają leśne duszki, bajki rodzą się dla dzieci, te czytane do poduszki. Las jest pełen ślicznych wróżek i księżniczek, cnych rycerzy, którzy tworzą opowieści, co w nie każde dziecko wierzy. Smoki straszne i te dobre, małe skrzaty i krasnale piszą bajki dla dzieciaków, bawiąc przy tym się wspaniale. Las ich chroni i pilnuje, żeby zło się nie dostało, a w tych wątkach, co się plotą, samo dobro tylko działo. By dzieciaki, które później bajek tych będą słuchały, to z uśmiechem pełnym szczęścia słodko sobie zasypiały. Dawno, dawno temu w zaczarowanym świecie żyły bajkowe stworzenia, które 16 lutego zaprezentowały się na scenie w Wietrzychowicach. W ten magiczny wieczór powędrowaliśmy śladami 24 postaci z różnych bajek, a wszystko to za sprawą piątego międzygminnego konkursu przebrania bajkowego, który tak naprawdę był konkursem przeprowadzanym w tej gminie już po raz 15. W dobie gier komputerowych, telewizorów i ekranów tym większa to radość, że wciąż są rodzice i dzieci, którym chce się angażować w taką realną, choć baśniową, konkursową aktywność. I chyba wpływ takiej aktywności na przyszłe dorosłe już życie jest niedoceniany. Wszystkie dzieci dostały nagrody, zaś organizatorem i sponsorem konkursu był wójt gminy Wietrzychowice Robert Śpiewak. Imprezę prowadziła dyrektor Gminnego Centrum Kultury pani Jadwiga Gorla pod postacią Złej Królewny.
Podczas prezentacji tych postaci zauważyłam i nawet powiedziałam, że chyba już jestem trochę wiekowa, bo niektóre bajki to w ogóle nie znam. Przepięknie zrobione postacie, bardzo pracochłonne. No to gratuluję rodzicom, którzy pomagali właśnie dziecku i myślę, że te prace, które się z nimi robi, to później owocują tym, że oni też wykonują, jeżeli mają swoje dzieci. Więc to jest najbardziej piękne, że Taki konkurs później daje jakąś siłę i motywację do dalszej tak jakby realizacji tego, czego my chcemy osiągnąć poprzez te konkursy, bo te konkursy są po to, żeby dobrze się bawić, żeby się bawiły całe rodziny, nasze babcie, dziadkowie i między innymi dzieci, żeby im pokazać, że świat nie polega tylko na ciężkiej pracy, ale na fajnej zabawie, którą sobie można właśnie stworzyć poprzez taki konkurs. Ten konkurs jest właściwie piąty międzygminny, ponieważ Gminne Centrum Kultury jest od 2021, ale tak naprawdę to jest 15. konkurs ogólnie w naszej gminie. No myślę, taka fajna, okrągła data i też myślę, że kolorowo było i tak fajnie bawiliśmy się.
No i to też zarazem taka okazja dla niektórych dzieci do przełamania się, zaistnienia publicznie, centralnie gdzieś w szerszym gronie. Jedne dzieci tu wchodziły z dużą pewnością siebie, inne bardziej nieśmiałe, ale pierwszy krok został zrobiony.
Tak, dzieci są najlepszą naszą odbitką. Właśnie poprzez takie konkursy nasze dzieci uczą się tego, że można na tej scenie się obyć. Ja obserwuję, jak na konkursach kolęd, innych konkursach, które organizujemy czasem na Dzień Dziecka, one właśnie rozbudzają w sobie coś, że później chcą tutaj być, chcą się bawić i przychodzą właśnie często i to mnie cieszy. No, najbardziej mnie cieszy to, że jeszcze jest gro osób i rodzin, mimo tej komputeryzacji, że chcą brać udział w tym i bawić się z nami. No i również chciałabym podziękować Wam, że jesteście z nami, bo telewizja Starnowa jest najlepsza.
Mam tę moc, mam tę moc, rozpalę to, co się tli. Mam tę moc, mam tę moc, wyjdę i zatrzasnę drzwi. Wszystkim wbrew na ten gest mnie stać, co tam burzy gniew. Od lat coś w objęciach chłodu mnie pcha. I klaszczemy, kochani, śmiało! W oddali to, co wielkie, swój ogrom traci w mig. Dawny strach, co ściskał gardło, na zawsze wreszcie znikł. Zobaczę dziś, czy sił mam dość, by wejść na szczyt, odmienić los i wyjść za krat jak wolny ptak. O tak, mam tę moc, mam tę moc, mój wiatr okiełznał śnieg. Mam tę moc, mam tę moc i zamiast łez jest śnieg. Wreszcie ja Zostawię ślad, co tam burzy gniew. Słuchajcie. Moc mojej władzy lodem spada dziś na świat, a duszę moją mroży skan tu górze niesie wiatr. I myśl powietrze tnie jak kryształowy miecz. Nie zrobię kroku w tył, nie spojrzę nigdy wstecz. I wszyscy głośno! Mam tę moc, znowu z zorzą zbudzę się. Mam tę moc, mam tę moc, już nie ma takiej mnie. Oto ja stanę w słońcu dnia. Co tam burzy gniew? Od lat coś w objęcia chłodu mnie pcha.